Witam Was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Twierdza, albo jak to woli Strongholda. W poprzednim odcinku przeszliśmy misję między młotem a kowadłem, a w tym odcinku przejdziemy misję Propozycja Szczura i jeszcze przejdziemy siódmą misję, ponieważ ta misja Propozycja Szczura to już taka nie misja, to taka bardziej cutscenka, którą zresztą zobaczycie sami. Ja nawet podczas tej cutscenki nie będę nic mówił, tylko po prostu już przy siódmej misji będę coś mówił. I tak mi się wydaje, że właśnie tam te dwie misje będą gdzieś 3 odcinki trwały, więc no. Ale to tak już na marginesie, więc zacznijmy tę misję.
Depus pragnie rozmawiać z nami o rozejmie, jeśli tylko wycofamy nasze wojska z jego hrabstwa.
To pułapka! Ojciec tego młodzika zginął w podobny sposób. Trzeba iść za ciosem i ponownie uderzyć.
Nie! Wciąż nie mamy dostatecznie dużo ludzi, aby rozpocząć otwartą wojnę.
Oddalasz się, podczas gdy lordowie omawiają szczegóły twojego następnego zadania. W końcu ser Długoręka z poczerwieniałą twarzą wychodzi z komnaty, aby przedstawić ci cel twojej misji.
Lord Wełnowór w całej swej mądrości pragnie, abyś doprowadził do zawarcia rozejmu, choć mnie ten pomysł w ogóle się nie podoba. Podeślę ci moich najlepszych murarzy, którzy pomogą przygotować fortecę na najgorsze.
Załóż niewielki obóz na otwartej polanie i w spokoju oczekuj przybycie szczura. Pod żadnym pozorem nie wykorzystuj swoich zbrojnych w jego obecności. Te rozmowy muszą się zakończyć powodzeniem, jeśli mamy zapewnić pokój tym ziemiom.
Tak, w tej misji po prostu nasze jednostki będą same chodzić. My nawet nie będziemy musieli tu nic robić, po prostu.
Duke de Puce pragnie spotkać się z nami. To pułapka!
No, widzicie.
Ser Długoręka miał rację.
My jesteśmy tutaj napadnięci. Tu taka ciekawostka, szczur ma rycerza tutaj.
Pułapka! Nasza przednia straż została wyrżnięta do nogi. Teraz ja wydam ci nowe rozkazy. Zbuduj silne fortyfikacje i przygotuj swoje wojska na przybycie Duke'a Depusa. Skorzystaj z umiejętności murarzy, których do ciebie wysłałem. Każ im wydobywać surowiec z kamieniołomów i postaw potężny zamek, który mógłby przetrwać wiele szturmów wrogich wojsk.
Tak, to o tym rycerzu powiedziałem tak jako ciekawostkę, bo szczur jako tako On nie produkuje rycerzy, on tylko włóczników i łuczników robi. A ten rycerz to nie wiem, to jako taka ciekawostka czy coś. Tak, w tej misji będziemy mieli możliwość wydobycia kolejnego surowca, jakim jest kamień. I wydobywanie kamienia polega na tym, że budujemy kamieniołom, obok niego woła, który będzie nosił kamień do składu i tyle. No i z kamienia możemy kamienne mury budować z blankami oraz bramy kamienne. Porady <laughs> takie. No, na trudnym poziomie oczywiście gramy.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Tradycyjnie rozpoczynamy. Ja zawsze buduję tu gdzieś siedzibę, bo tu jest blisko kamienia, ale też dobrym miejscem jest zbudowanie go tu, jednak tu gdzieś chyba, no tu jest niedźwiedź, to i poza tym do kamieniołomu jest spory kawałek, ale to jest też dobre miejsce. Tylko byście musieli tu ten las wykarczować. No a tu też jest mało drzew. No ale ja zbuduję tu.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Tradycyjnie spichlerz i takie tam.
Potrzeba drewna.
No jeszcze drewno nie doszło. Ach, no i tradycyjnie rozpoczniemy 4 chatki drwala. No bo drwali. 3 tu i powiedzmy jedno. Nie można. Tak, bo tutaj jest bardzo blisko drogowskaz, bo już tu. I chyba jeszcze jeden jest tu. Tu właśnie i jeden jest tutaj obok, więc tak szczerze to by zamiast tych dwóch mogli tu jeden postawić, ale niech już im jest. Czekajcie, w tej misji chyba będę produkował chleb, bo to jest takie najwydajniejsze. Trochę przyspieszę na 40 na razie. Tak, zbuduję ze 3 te farmy, z 3 chatki myśliwych i to już będzie starczyć, mi się wydaje. Jeden domek. Kamieniołom.
Potrzebujemy więcej drewna.
Drewna brakuje. Tak, tu w tej misji też mamy od razu na początku 8 łuków. Taka pomoc jakby. <laughs> No i sporo kamienia, bo 75. Akurat na koszary i w poprzednich misjach mieliśmy drewniane te koszary, teraz już są kamienne.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
One się chyba niczym nie różnią, poza tym, że większą wytrzymałość mają. No. I co? No czekamy teraz na drewno.
Ach. Tak, jeszcze nie wymyśliłem, co bym mógł robić właśnie w takich chwilach, gdy właśnie czekamy na drewno albo coś takiego. No i nie wiem. <laughs> Tak to sobie już zagrodzę się murem. Najlepiej takim trójwarstwowym. Tak, tutaj katapulty chyba dopiero od trzeciego ataku idą. Więc mamy trochę czasu, ale też no trzeba się postarać dość szybko to zrobić.
Za mało drewna, mój panie.
Jak najszybciej też zacząć produkcję kamienia najlepiej, bo wtedy już tu się aby tak odgodzić i no i gitara, że tak powiem. No. No myśliwy niesie.
Zerowy podatek to jedno, ale może pomyślałbyś o jakimś małym podarunku.
Łup.
No, śmiało.
Tak, nie powiedziałem, myśliwy za jednym takim razem od razu chyba 8 albo 6 kawałków mięsa przynosi. Taki cały jeleń, nie? No to wiecie.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
To sporo mięsiwa ma. No, już mogę zbudować kamieniołom.
Potrzeba drewna.
10? W krzyżowcu te woły wymagają 5, jeżeli się nie mylę. Sztuk drewna, ale no cóż.
Potrzebujemy więcej drewna. Potrzeba drewna.
I tak, zwykle jak ta kamieniołom jest oddalony dosyć od zamku, to radzę budować dwa te woły. No a tu jest tak blisko, to jeden myślę, że mi wystarczy. Tak, zacznę tu już mur powoli budować. Chyba. Czemu tu nie? Aha, bo tu ten trup. No. Też denerwujące jest to, że jak ludzie wam staną przy tym murze, to nie możemy na nich wybudować tego muru. Tak. Na nich, tak wiadomo, to użyłem tego słowa, że no na nich, no. Ile mamy drewna? 30. Tak, trzeba rozpocząć dość szybko produkcję broni, bo gram, jak widzieliście, na poziomie trudnym, więc... Aj, nie mam drewna. No. Ach, to zawsze tylko na początek tak to drewno jest potrzebne, a potem to już tak... Nie, no, aż tak go nie jest potrzebne.
Tu nie będę budował, bo... No i tylko tu z tej jednej strony będą atakować. No i dalej drewno. No i już jedzenia.
Jedyne słuszne podatki to brak podatków.
No jedzenia sporo mamy od razu na początku misji, ale wiadomo.
Taką mam dewizę.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Też trzeba będzie zacząć szybko podatki zbierać.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.